Anna Iwanek, zdolna wokalistka, która zdobyła serca wielu widzów, nie przestaje zaskakiwać. Ostatnio miała wyjątkowy wieczór, podczas którego nie tylko zaprezentowała swój nieprzeciętny talent, ale również zdobyła główną nagrodę podczas festiwalu w Opolu. Muzyczne zmagania odbyły się w piątkowy wieczór, a Anna, znana z niezwykłej osobowości scenicznej, wykorzystała swoją pięciominutową szansę, aby zaprezentować swoje umiejętności i wyrazić siebie. Warto przypomnieć, że Anna Iwanek zyskała dużą popularność dzięki wygranej w piętnastej edycji programu The Voice of Poland, gdzie była podopieczną Kubusia Badacha, który zadebiutował jako juror. Jej występy, szczególnie wykonanie utworu Seven Nation Army, wzbudziły entuzjazm zarówno wśród publiczności, jak i trenerów. Mimo niewątpliwego sukcesu, triumf Anny nie był wolny od kontrowersji, co tylko podgrzało medialne dyskusje na temat jej talentu. Anna Iwanek nie jest nowicjuszką w branży muzycznej. Ma za sobą wiele osiągnięć, współpracując z różnymi artystami, a jej głos można usłyszeć w popularnych produkcjach, takich jak Miasto czterdzieści cztery. Jej obecność podczas festiwalu w Opolu, który przyciąga nowe twarze i muzyków, których publiczność dobrze zna, była z pewnością jednym z najważniejszych punktów programu. W tym roku jurorzy jednogłośnie przyznali jej główną nagrodę za utwór Nie dla nas, co stało się szeroko komentowane w mediach społecznościowych. W sieci wrzały dyskusje na temat jej talentu oraz kwestionowania decyzji jurorów, co dodatkowo wzmocniło kontrowersje związane z jej występem. Festiwal w Opolu zdominował konkurs premier, na którym pojawiły się zarówno uznane gwiazdy, jak i nowi artyści. Oczekiwania wobec występów były ogromne, a publiczność z niecierpliwością czekała na nowe brzmienia. Podczas tegorocznej edycji jurorzy zwiększyli przepływ świeżych talentów, co dodało festiwalowi energii i emocji. Warto również zauważyć, że z każdym rokiem festiwal w Opolu przyciąga nie tylko nowe nazwiska, ale również znane postacie muzyczne. Z ostatnich zapowiedzi wynika, że na scenie pojawią się zespoły, które mogą stać się nowymi ikonami polskiej muzyki. Oprócz głównej nagrody, festiwal w Opolu zapraszał na wyjątkowe koncerty. Na scenie wystąpią między innymi Budka Suflera i Izabela Trojanowska, co zapowiada wieczór pełen muzycznych emocji. Uczestnicy algorytmu festiwalu podkreślają, że w programie znalazły się nie tylko utwory, które na stałe wpisują się w muzyczny kanon, ale również nowe kompozycje, które mogą zaskoczyć. Kolejny dzień festiwalu będzie poświęcony twórczości znanych polskich artystów. O godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć rozpocznie się koncert Trzy Ćwiartki Jacka Cygan, który z pewnością przyciągnie wielu miłośników jego twórczości. Później, o dwudziestej drugiej dziesięć, odbędzie się koncert Małe Tęsknoty z koncert pamięci Wojciecha Trzcińskiego. W trakcie tego wydarzenia usłyszymy poruszające interpretacje znanych piosenek, które na długo pozostaną w pamięci widzów. Wydarzenia festiwalowe w Opolu to nie tylko doskonała okazja do zapoznania się z nowymi utworami, ale także sposobność do celebracji polskiej muzyki i artystów, którzy wciąż potrafią nas zaskakiwać swoją kreatywnością i pasją. Czas spędzony na festiwalowych koncertach może okazać się niezapomnianym doświadczeniem dla wszystkich miłośników dobrej muzyki.